Dzień dobry, kolejny rok i kolejny łoś.
Tak mówił ktoś.
Dlatego właśnie znajdujemy się dzisiaj nad zalewem w Kaletach. Nad zalewem Zielona. Tam coś leci, panie Janie kochany.
Czy to Superman?
Nie, to jest jakiś... Nie tam, tam.
Ż- żonkiele pasze kwitną.
Nie no, żonkile to będą jeszcze kwitnąć.
Aha.
Jest ich tutaj bardzo dużo, dlatego będzie tutaj niedługo bardzo ładnie.
To te grążele miały być, te żonkile?
Żonkile czy grążele?
No te żółte to są żonkile.
No to to takie o, o, tam z tyłu widać.
No to to są żonkile.
Nie, nie widać.
Czyli zabójcy żon.
To żonkile. Może być. Jak się ich za bardzo najesz, to żadna żona tego nie wytrzyma.
Nie. To szaleju można dostać.
Tak. Zatem my czekamy, aż zakwitną żonkile, tudzież grążele i zapraszamy na oglądanie. Witamy Krzyśka.
No tutaj... Siema.
I witamy Maćka. Idziemy.
No tutaj to nawet nigdy nie byłem. W tym miejscu. Co by się nie działo.
No to się nawet kible kończą.
No kible to dopiero za sto metrów.
Zasadniczo to mieliśmy nie robić relacji, bo wiadomo, jaki jest łoś, to każdy widzi co roku. Ale koledzy pytali wczoraj, a co tam, filmik będzie? Będzie, nie będzie? Musi być, więc zrobimy. Ale może trochę inaczej, tym razem postaramy się opowiedzieć o łosiu.
Ty.
Niestety z tego pomysłu nic nie wyszło. Czym jest łoś? Łoś to takie zwierzątko.
A najlepsze są łososie na łosiu.
Tak.
I tu zjeżdża taki łosoś.
Tak, jebut, kabums. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Jednak nagrywamy. To jest kolega, który zawsze ma ciekawe radio.
Serwus, serwus.
Takiego można na łosiu spotkać robocika z łapkami Hektora, tak?
Hektora znaczy Tak, tak.
Hektor?
Hektor.
Okej, tak się będzie wabił.
Kupiliśmy sobie robota. Co my żeśmy kupili, Maciek?
A robota?
Robota.
Tak, będzie sam robił.
Będzie robotajet. Idziemy go zanieść do auta.
Takie jest życie.
Dzień dobry, my jesteśmy z T V N u. Jak się czujesz jako operator?
Tak.
Tak?
Tak.
Dobrze?
Może się gdzieś filmy spotkają.
Okej.
Co jest, co jest?
Co tam? Hello!
Czyli tak, mamy tutaj zakopane wino.
Dokładnie.
Rok temu.
Rok temu. Jest.
O, jest.
Jest. Ale płytko.
No, głęboko.
Hmm?
O, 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 o. Jest.
Jest.
Zaraz wyciągniemy.
Jest.
Także Gral przechodni.
Tylko cię ostatnio nie widać.
No nie, bo nie mam kiedy.
I ten Bangkok, kurczę, to była rewelacja.
Wena, wena mi zabrakło.
Słuchaj, e, tam masz jeden film z tą aparaturą pomiarową.
No, no bo chciałem zrobić taki filmik, żeby ktoś to zobaczył, że w ogóle że coś w tej Polsce było. Teraz nikt tego nie pamięta, nie?
Mam tutaj miernik, tester tranzystorów.
Heja.
Hej.
Co, się, co słychać?
No, w porządku, w porządku.
Radiowe koszulki na przykład.
A to widziałem chyba.
No?
Widziałem.
No.
Okej. Hackerspace.
Nie udzielał bezpośrednio, ale w bardzo wielu tematach pomógł nam tutaj.
Siema mordo!
A ten znowu z kamerą lata.
Łask wita Częstochowę i wszystkich. Alleluja i do przodu.
Pozdrawiamy wszystkich na Łosiu. Sobota, godzina która? czternasta z groszem. czternasta trzydzieści pięć jest. Po słońcu patrzę. Która jest godzina? Zobacz na zegarek. Strzelam, strzelam.
czternasta czterdzieści.
Pomyliłem się o pięć minut.
No tak.
No, błąd dopuszczalny.
Błąd dopuszczalny.
No. A zegarka nie mam, ani telefonu, żeby nie, żeby nie zgubić.
Zobaczymy, kto tu stoi i tak ciekawie rozmawia. Siema, cześć.
Dzień dobry. Jak to brzmi z Łodzi? Ten to jest z Łodzi.
Siema, cześć.
Siemano.
Dawno żeśmy się nie widzieli.
A tutaj siedzi miernik tranzystorów Meratronika, który tutaj przekazał kolega
Staszek S P dwa S G
i koleżanka. Także bardzo dziękujemy. Ops. Łapiemy. Ponieważ pogoda jest taka, że może zamoknąć.
Jak coś,
Tak jest.
proszę zawitać na ziemię słupską.
Za... Bardzo dziękuję za zaproszenie, słuchaj.
No.
I dziękuję raz jeszcze. Trzymajcie się.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, cześć. Na razie.